Można powiedzieć, że umiejętność nazywania, proszenia, ujawniania jest siłą osoby, a nie jej naprawdę słabością. Jeżeli nie poproszę, mogę dostać nie to, o co mi chodzi. Dostajemy coś, czego nie chcemy, ale bierzemy to, bo lepsze jest to coś niż nic. Natomiast buduje to nikłe poczucie zadowolenia, buduje to poczucie jakiejś straty i brak ujawniania, brak proszenia bardzo często umacnia nas w poczuciu frustracji. To, co jest też bardzo ważne, konfrontowanie sytuacji. Konfrontowanie sytuacji to jest czasami nazywanie, mówienie o tym, co jest trudne, co jest złe, konfrontowanie, kiedy nam się coś nie podoba, co robi druga osoba. Konfrontowanie nie ma niczego złego w sobie, natomiast daje komunikat zwrotny drugiej stronie, jak tak działasz, to nie spotykamy się. Jak się tak zachowujesz, to jest mi trudno. Jak tak reagujesz, to jest mi trudno się dołączyć do ciebie. Czyli oprócz tego, co jest związane z pozytywnym ruchem, czasami konfrontowanie jest tym ruchem zatrzymującym, który mówi: nie, dalej tak nie chcę, granica została przekroczona. Budowanie związku i bycie w jawnej komunikacji takiej też konfrontacji wymaga.